Już jedna kropelka Loctite Super Attack natychmiast skleja porcelanę, gumę, metal, włókno, skórę, plastik, drewno i inne materiały. Klej Super Attack. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Bona jest bogata w witaminy A, D i E i tłuszczu ma w sam raz. Bona. Dobra dla nich, dobra dla mnie.
Pomyśl o sobie.
Gillette Satin Care przedstawia nowy dezodorant, po prostu lepszy. Gillette Satin Care w przezroczystym żelu. Jest delikatny w dotyku. Nie pozostawia śladów. Szybko wysycha. To po prostu lepsza ochrona. A po goleniu chroni jeszcze lepiej. Nowy Gillette Satin Care. Pomyśl o sobie.
Bonaqua to krystalicznie czysta woda, która zaspokaja każde pragnienie. Bonaqua. Delektuj się krystalicznym smakiem. Bonaqua. Czysty smak wody.
Glazurę kleić przyszedł czas i tapet cała moc. Atlasu siłę czynem głoś, ocieplaj dom i hasło wznoś. Za Atlasem pracy mniej, a Atlas to za klej.
Atlas to technologie, które ułatwiają i przyspieszają budowanie. Atlas. Prawdziwa jakość.
Przepraszam, czy to nowy Lay's Fromage?
Tak.
Słyszałam, że są chrupiące i mają delikatny smak.
Tak.
Czy mogłabym się poczęstować?
Niestety ten był ostatni.
Nowe chipsy Lay's Fromage. Nieodparta pokusa smaku.
Feel you, hold you, taste you, so refreshing.
Yo quiero amor, tienes amor, sin miedo solo pide más.
This love, touch this love, don't be afraid, just ask for more.
Ven al amor, prueba el Sin miedo, solo pide más.
Wyzwanie dla najlepszych. Bols Sport Travel. Niepowtarzalne żeglarskie przeżycie na pokładzie największego jachtu regatowego w Polsce. Bols Sport Travel. Smak wolności. Najwyższy stopień wtajemniczenia. Niezapomniana przygoda. Bols Sport Travel. Prawdziwa przyjemność dla wszystkich pragnących morskich przygód. Bols Sport Travel. Prawdziwa przyjemność.